Europy. A to jest Seydou Keita. Pierwszy, bym powiedział, taki rezerwowy w talii trenera Pepa Guardioli. Messi! No i mamy jedenastkę. A może więc David Villa bramkę strzeli, jeśli to oczywiście on dostanie tą możliwość.
No nie, nie, David Villa mówił, to jest w ogóle pierwszy karny dla Barcelony w tym sezonie. Zupełnie niewiarygodna historia. Eee, no ale David Villa już wcześniej pytany o to, kto strzela karne, odpowiedział Leo Messi jest do tego wyznaczony. On decyduje, jeśli ma ochotę, to strzela. Zdaję sobie sprawę, że tutaj nie jestem już pierwszy w kolejce, tak jak to ma miejsce w Walencji czy w reprezentacji Hiszpanii. No i zobaczymy, czy Leo Messi odda komukolwiek piłkę.
Nie.
Nie.
Nie odda, nie odda. Widać już skupiony, już ustawiona futbolówka. No i Ricardo w bramce. Czy zdoła jeszcze wybronić ten strzał? Czy to jest w ogóle możliwe? No zobaczymy, jak Argentyńczyk piłkę uderzy. Ricardo to naprawdę dobry, solidny bramkarz, ale na Leo Messiego mocnych nie ma. Techniczny, bardzo leciutki strzał, nawet powiedziałbym taki ośmieszający bramkarza, bo Ricardo powędrował w zupełnie innym kierunku. Ważne jest jednak to, że Barcelona prowadzi trzy do zera i Barcelona ma już to zwycięstwo w kieszeni.
piętnasty gol Leo Messiego.
A więc siedemdziesiąte zwycięstwo Pepa Guardioli w rozgrywkach ligowych staje się faktem.
A dzisiaj siedemdziesiąty dziewiąty mecz, mecz Leo Messiego u Pepa Guardioli. No i strzela u niego dwa razy więcej goli niż u Franka Rijkaarda. siedemdziesiąty dziewiąty, dlatego jest to liczba znacząca, że właśnie tyle rozegrał pod opieką Holendra. Oczywiście u niego debiutował, przecież trudno było oczekiwać, że zaraz po wejściu do pierwszej drużyny, grając jeszcze czasami nawet końcówki, będzie strzelał hat-tricki. No ale jednak